No dobra, kochani, dzisiaj <laughs> jedziemy trochę poćwiczyć technikę. Jest połowa listopada, ale jeszcze trafił się piękny dzień, więc szkoda marnować. Znajomy zaoferował się z nauką, no więc głupotą byłoby nie skorzystać. W związku z tym jadę. Jedziemy na górki w lesie trójmiejskim, w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym. No i będę ćwiczył technikę podjeżdżania pod górki. Biorę sobie kamerkę. A co zobaczymy, film ten wszystko Wam opowie. Jak widzicie, na razie jest czapka, no bo jeszcze czeka mnie pakowanie do samochodu. No i zobaczymy. Dobra, do zobaczyska w terenie. Dobra, kochani, jesteśmy pod Zuchliną. O, tam, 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 to, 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 to jest Zuchlina. I to jest takie miejsce, z którego ruszają wszystkie możliwe rajdy. No i zobaczymy. Kolega, pomachaj! Będzie mnie męczył, to ten. Jak coś, to wszystko jego wina. Nie? O. Dobra, kochani, ruszamy. Jak widzicie, jesteśmy już w lesie i mój instruktor ma przygotowaną tu taką traskę, na której będzie mnie męczył. Uprzedzając fakty, będzie mi szło tak sobie, raz lepiej, raz gorzej, ale właściwie ten film ma na celu skupienie się na pewnej rzeczy, a mianowicie wjeżdżamy na szczyt. Jak wiecie, no szczyt zwykle jest jeden. I podobnie w życiu jest z naszymi zamiarami, z czymś, co zwykle nazywamy celami.
Stanie stanąć, a, a nie, że stań.
Mamy wiele rzeczy do zrobienia. Chcemy to, tamto, siamto. Cele są czasem bardzo prozaiczne, przyziemne, krótkotrwałe, czasem wzniosłe, czasem nierealne, jak są takie, powiedzmy, że chcemy zrealizować cel i jest to w zasięgu no, naszych takich codziennych wysiłków, to raczej taki cel nazywamy planem, a jeżeli ten cel jest mało realny, taki bardzo wzniosły, to mówimy raczej o marzeniach. Marzenia oczywiście mogą być z rzędu chcę księżyca z przyległościami, no i wtedy mówimy, że są nierealne.
I olałeś.
A jeżeli marzenia są takie do zrealizowania, no to właśnie trochę spadają w stronę planów, ale za to stają się rzeczami do zrealizowania, stają się w zasięgu naszych możliwości. Czasem takich mm, szybkich, czasem większych, czasem te marzenia są malutkie, czasem jest ich dużo. Często podejmujemy jakieś plany pod tytułem postanowienia noworoczne, typu schudnę, pojadę na wakacje, będę bogaty. No i jeżeli chcemy osiągnąć takie rzeczy bardzo wzniosłe, no to zwykle szybko się zniechęcamy, bo postępy są niewielkie. Porzucamy, bo mamy świadomość tego, że no, osiągnięcie celu pod tytułem, no nie wiem, chcę zostać królem Polski, no jest mało realny, choćby dlatego, że nie ma króla w Polsce. Poza tym, co bym musiał zrobić, żeby to osiągnąć? No raczej jest to poza zasięgiem niemalże dowolnego człowieka na ziemi z różnych powodów. Natomiast jeżeli ktoś by chciał zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych, to już jest inaczej. Mimo że Stany Zjednoczone są znacznie większe od Polski, powiedzmy, że ma szansę. Oczywiście, jeżeli się skupimy na tym zagadnieniu, okaże się, że żeby zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych, trzeba urodzić się w Stanach Zjednoczonych, mieć obywatelstwo amerykańskie już przy urodzeniu, tak dzisiaj stanowi konstytucja. Ale przypadek Arnolda Schwarzeneggera mówi, że przy odrobinie szczęścia może się to zmienić. Otóż chciano zmienić konstytucję Stanów Zjednoczonych po to, żeby Arnold Schwarzenegger mógł zostać prezydentem. No jednak odstąpili od tego pomysłu i został gubernatorem bodajże Kalifornii. No może nie miał takiej potrzeby, żeby zostawać prezydentem, ale tak naprawdę pewnie wielcy tamtej polityki zadecydowali. Niemniej, jak mówiłem, szczyt zwykle bywa jeden i jeżeli wybierzemy sobie jedno marzenie, jeden cel do zrealizowania, taki w zasięgu naszych możliwości, ale nie taki pod tytułem kupię sobie batonika w sklepie, bo to jest plan i to raczej dosyć przyziemny, to okazuje się, że ten cel, że to sam fakt wyznaczenia pojedynczego celu mocno porządkuje nasze życie. I to jest właściwie największa myśl dzisiejszego odcinka, którą chcę Wam przekazać. Oczywiście masz wiele celów pobocznych, schodów do osiągnięcia tego ostatniego topowego. Pewnie kiedy będziesz osiągał ten swój ostateczny, to nie będzie on jakimś wielkim, wielkim przeskokiem, bo rzadko jest tak, że Osiągnięcie ostatecznego celu jest bardzo odległe od poprzedniego miejsca, z którego ruszamy. No wiecie, jeżeli chcemy znaleźć skrzynię ze złotem, wykopać skarb, no to nie wiem, kupujemy wykrywacz, zaczynamy szukać, badamy stare mapy, przesłania, podania, dowiadujemy się gdzie, co. No i powiedzmy, że po dziesięciu latach odkopujemy skrzynię ze złotem. No i można powiedzieć, że dzień wcześniej byliśmy o całą skrzynię ze złotem odlegli od swojego planu, a w momencie, kiedy no, łopata stuknęła o tą skrzynię, no to właściwie już się to zrealizowało. No właściwie w momencie, kiedy się dowiedzieliśmy, że to jest rzeczywiście skrzynia ze złotem, a nie, nie wiem, stara trumna babci jakiejś tam, tak? Niemniej w rzeczywistości, kiedy zaczynamy takie poszukiwanie, wiemy pewnie niewiele. No coś tam musimy wiedzieć, no bo inaczej byśmy takiej drogi nie wybrali, a może właśnie byśmy wybrali inną, jeżeli byśmy mieli większą wiedzę.
No nie, bo nie dałem rady, wiesz, skręcić tam, gdzie chciałem i już no by przeszedł.
Ach, wracając jeszcze do mojego filmiku, jak widzicie, droga na szczyt zwykle składa się z wielu porażek. I o ile pierwszy szczebel, że tak powiem, pokonałem dosyć szybko, drugi w miarę, o tyle z trzecim sobie w tym dniu nie poradziłem i będzie tu wiele podjazdów, które czasem były tuż, tuż, a czasem były odległe. Wracając do naszej skrzyni ze złotem i pomysłu, żeby w ten sposób się wzbogacić. Wyobrażamy sobie, że tak, znajdziemy skrzynię ze złotem, no i zabieramy się za to. No więc co? No, powiedzmy, że kupujemy łopatę. No w rzeczywistości kupienie łopaty pewnie byłoby dosyć durnym pomysłem, ale też mało nakładowym, a łopata i tak byłaby gdzieś tam w końcu potrzebna, więc powiedzmy, że nie jest najgłupszym z możliwych. No ale co, wychodzimy do ogródka, jeżeli taki posiadamy, zaczynamy kopać. No, przychodzi ojciec i mówi, co ty tu robisz? No szukam skrzyni ze złotem. Zwariowałeś tu? Przecież ja tu przywiozłem dwadzieścia wywrotek ziemi, bo to była dziura, więc na dwa metry głęboko na pewno nie ma żadnej skrzyni ze złotem, a głębiej też pewnie nie, bo to było pole, pole orne, więc dwa i pół metra na pewno nie. No więc co ty, ty zwariowałeś? Przestań kopać mi tu dziurę w ogródku.
Na plecy mnie.
No jeżeli macie trochę oleju w głowie, no to zaczynacie się zastanawiać, hmm, to może u sąsiada.
No,
No, pomysł jeszcze głupszy niż kopanie dziury we własnym ogródku.
ale nie wiem, czy bym i tak podjechał, więc...
No i na to oczywiście wpadacie od razu, domyślacie się, że sąsiad wam kota pogoni, jeżeli tylko zaczniecie kopać mu dziurę w ogródku.
No więc drapiecie się po głowie, zastanawiacie się, jak to zrobić. Odpalacie internety, szukacie, nie wiem, poszukiwaczy skarbów. No i dowiadujecie się, że są ludzie, którzy chodzą po jakichś starych bunkrach, zamczyskach, coś tam. No więc zaczynacie podejmować plany na wyprawę. Na przykład zaczynacie dowiadywać się o mapy skarbów. No, pirackie, może jakieś inne. No więc zaczynacie przeszukiwać dostępne wam źródła, internet, zaczynacie odwiedzać, nie wiem, biblioteki uniwersyteckie, szukać starych map, czytać jakieś kroniki, wspomnienia osób, które zajmują się historią. No i stwierdzacie, że właściwie największe szanse na znalezienie skarbów są, powiedzmy, albo skarby krzyżackie, albo skarby z drugiej wojny światowej, no albo jakieś skarby z czasów e, gdzieś pośrednich, czyli na przykład, e, bo ja wiem, ze średniowiecza takiego pokrzyżackiego. No, zaczynacie drążyć temat i okazuje się, że skarby z czasów Mieszka Pierwszego są właściwie mało prawdopodobne, bo jeżeli Mieszko Pierwszy miał jakieś skarby, no to był to, nie wiem, jeden skarb. Potem dowiadujecie się, że Mieszko Pierwszy miał kłopoty ze złotem, jego potomkowie również, że sprzedawał swoich e, mieszkańców w niewolę, żeby tylko zgromadzić złoto, bo było potrzebne do handlu wymiennego, znaczy nie takiego, że tam za rybę, ale z władcami ościennymi, żeby no, pewne rzeczy móc sfinalizować, typu z, zgromadzić odpowiednie wojsko. No więc stwierdzacie, że skarb Mieszka Pierwszego albo nie istnieje, bo został wydany na bieżąco, albo jest nie do znalezienia, bo nie ma żadnych zapisków, gdzie go szukać. Przerzucacie się na przykład na Krzyżaków. Sobie myślicie, o, zakon krzyżacki, no to było coś, była potęga, a bogactwo. No i rzeczywiście dowiadujecie się, że do dzisiaj są ludzie, którzy tego szukają, że być może istnieją ukryte skarby Krzyżaków, ale jak zgłębicie temat bardziej, okazuje się, że Krzyżacy w ostatniej swojej wielkiej wojnie, czyli z Polakami tam, rozumiecie, bitwa pod Grunwaldem, kiedy złamano zakon krzyżacki, jego potęgę i tak dalej, prawdopodobnie pochłonęła wszystkie możliwe zasoby zakonu, takie w postaci złota, bo na przykład kiedy oblegano Malbork, nie zdobyto go, ale król polski obiecał zapłacić wojskom najemnym żołd, którego krzyżacy nie płacili im od trzech lat, bo nie mieli czym zapłacić. No to znaczy, że albo były jakieś pomniejsze skarby ukryte gdzieś w zamkach, które już nie podlegały pod krzyżaków, albo po prostu nie mieli kasy. No jak nie mieli kasy, no to znaczy, że żadnych skrzyń ze złotem nie ukryli, prawdopodobnie. No może gdzieś po drodze coś. Ale te prawdopodobieństwo się zmniejsza. No więc zaciśniacie krąg poszukiwań, okazuje się, że największym prawdopodobieństwem mogą być skarby niemieckie. Ale jak zaczynacie to drążyć, to okazuje się, że jest podobnie jak z skarbami trzeci, te krzyżaków. I okazuje się, że ilość nieodnalezionego złota na dzień dzisiejszy trzeciej Rzeszy to jest około trzystu kilogramów, z czego większość pewnie była podzielona na jakieś mniejsze kawałeczki. No i to jest taka ilość, którą spokojnie mieli dowódcy na poziomie powiedzmy batalionu, czy nawet mniej, mieli takie rezerwy przy sobie na wypadek potrzeb jakichś tam, że trzeba było zapłacić. I czasami znajduje się taki depozyt, to jest mała skrzynka, gdzie jest trochę, nie wiem, jest broń, jakieś insygnia, czasem dokumenty i na przykład dwie, trzy, pięć sztabek złota, które są takie po czterysta pięćset gram, to jest około dwóch kilogramów powiedzmy, co jest oczywiście dużą ilością, ale to są rzeczy, które znajduje się przypadkowo, w sensie, no ktoś poszukuje specjalnie zazwyczaj, ale one na przykład zostały zakopane w momencie, kiedy mm, dowództwo danego zgrupowania zostało wzięte w okrążenie, gdzieś tam. Pewnie część przepadła, że zwykli żołnierze położyli na tym łapę. No więc okazuje się, że taka mityczna skrzynia ze złotem jest bardzo, bardzo mało prawdopodobna. No więc zostanie bogatym na skutek tego jest nieomalże mniej, prawdop- znaczy mniej prawdopodobne niż granie w totolotka. No więc przerzucacie się z poszukiwania skrzyni ze złotem na przykład na totolotek. Zaczynacie drążyć systemy matematyczne, opracowania, jak tu zostać bogatym. I trafiacie na takie filmiki, które mówią o tym, że o, być może ten totolotek nie do końca jest taki czysto losowy. Trafiacie na filmiki, które mówią, że niektóre rządy traktują to jako sposób nieewidencjonowanego wypłacania premii swoim ludziom. Dowiadujecie się, że jest jedna firma, która buduje te maszyny i że w każdej kuli jest chip, który umożliwia fałszowanie tych wyników. Czy tak jest? Nie wiem. Nie znam się na tym. Natomiast mówię, że są takie filmiki, które o czymś takim mówią, kręcone przez niby byłych pracowników, totolotków, podają przykłady, gdzie są losowania, w których prezenter mówi co innego niż jest pokazane na ekranie, albo na przykład wyprzedza, że najpierw mówi, iż jest tam cyfra taka i taka, dopiero potem ona wypada, albo na przykład mówi, że wypadła pięć, wypadła dziesięć.
Padłem, wpadłem z pedału.
Następnie mówi, wypadła dziesięć, a wypadła pięć, czyli jak gdyby zamieniono kolejność wypadania tych cyfr. Zgadza, znaczy liczb. Zgadza się, ale tak, no, to niby jest dowód na oszukane losowania w totolotku.
Nie, to są...
Te główne, bo te mniejsze podobno tam nie są oszukane.
Jest taki problem, że jak w takim największym pędzie mamy najmniejszy rośliny, to jestem w stanie się jeździć, bo jeśli się za szybko jest
Czy tak jest? Nie wiem, nie przesądzam, bo mówię, nie znam się na tym, a teorii spiskowych na świecie jest pełno. Natomiast chodzi nam tu o cel. No więc hmm, okazuje się, że osiągnięcie bogactwa poprzez totolotka jest właściwie również niemożliwe.
rzuciłem, a potem zmieniłem.
No więc zacieśnia się pula dostępnych sposobów wzbogacenia się przez redukcję, czyli odrzucamy skrzynię ze złotem, odrzucamy totolotka. No i tak będziecie odrzucać wiele, wiele innych rzeczy. Jaka myśl jest tutaj ukryta? Myśl, którą chciałem wam przekazać, jest ta, którą powiedziałem. Jeżeli ustalicie sobie jeden cel, to on uporządkuje wam wszystkie pozostałe. Nie skasuje celów pobocznych, ale wyznaczy jedną drogę. Jeżeli będziecie mieli wiele równoprawnych celów, to właściwie nie wiecie, w którą stronę iść. I teraz, jeżeli będziecie chcieli pojechać na wakacje do Japonii, a innym celem będzie osiągnięcie zdrowia przez uprawianie sportu. Może się okazać, że sport zje zapasy, znaczy zasoby, które zdobywacie i nie osiągniecie celu pod tytułem wyjazd do Japonii. Ale jeżeli w międzyczasie zaczniecie się przygotowywać do wypadu do Japonii, no nie wiem, kupicie sobie jakieś walizki, zaczniecie studiować mapy, uczyć się może języka, coś tam. Może się okazać, że zasobów, którymi dysponujecie, nie starcza ani na uprawianie sportu, ani na wyjazd do Japonii. Po dwóch, trzech latach obudzicie się z przysłowiową ręką w nocniku, to znaczy ani wasze zdrowie się nie polepszy, ani nie odbędziecie podróży. Jeżeli natomiast mówicie tak, chcę pojechać do Japonii, koniec, kropka, to jest mój cel numer jeden. No więc zaczynacie dowiadywać się gdzie, ile to kosztuje, odkładacie pieniążki, kupujecie sobie potrzebne wyposażenie powoli, typu walizka, nie wiem, dowiadujecie się jakie szczepienia, rezerwujecie sobie wycieczkę, może bierzecie nawet kredyt czy coś. I powiedzmy po półtora roku wyjeżdżacie do Japonii, przywozicie zdjęcia, wspomnienia, odkreślacie ten cel. I jest już tak, że ten cel wam schodzi z planu.
I wtedy mówicie tak, a teraz moim celem jest poprawa zdrowia poprzez uprawianie sportu.
Ale fajnie. To właśnie trzeba uwierzyć.
Żeby uprawiać sport, chcę, powiedz, maraton za dwa lata na przykład. I mówicie tak, ja, Kowalski Jan, pobiegnę maraton w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w Warszawie. Można powiedzieć to w liczbie, znaczy w pierwszej osobie, czyli ja, Kowalski, w czasie dokonanym mam zaliczony maraton w Warszawie, który się odbył dwudziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Natomiast dla mnie to troszkę jest takie, no, mieszające w głowie i nie piszę swoich planów, staram się przynajmniej w pierwszej osobie w czasie dokonanym, natomiast piszę je w czasie, w, w pierwszej osobie, czyli ja, Krzysztof Pszczołownik, mam taki i taki plan. Piszę je raczej w okolicznik, w bezokolicznikach, czyli na przykład Ironman połówka dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I nie ograniczam się do jednego, natomiast mam wypisane kilka takich planów, z kilka celów, z jednym głównym, czyli głównym jest powiedzmy no, ten wyjazd do Japonii, chociaż akurat to nie jest mój cel, powiedzmy, że pobiegnięcie maratonu to również nie jest mój cel, ale powiedzmy, że na nasze potrzeby uznajmy, że jest to pobiegnięcie maratonu, tak? No więc uznajmy, że mówimy o tym, iż moim planem jest pobiegnięcie tego maratonu, żeby tam uporządkować. No więc ja, Krzysztof Pszczołownik, chcę zrobić maraton w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No i w tym celu muszę podjąć pewne działania. Muszę osiąg-, uzyskać pewne zasoby, osiągnąć pewną kondycję, zarezerwować pewne rzeczy. No więc wypisuję sobie plan. To już nie są marzenie, bo marzeniem jest ten maraton, ale plan. Jaki jest plan? No, to są poszczególne stopnie, szczeble do zrealizowania
Helka nie jest rowerowa, to miałaby tam zero.
mojego marzenia. I zauważcie, że one już nie są jak gdyby marzeniem, tylko są planem. No więc muszę mieć pewne finansowe zaplecze, żeby móc to zrobić. Czyli nie może być tak, że nie stać mnie na wykupienie uczestnictwa w tym maratonie. Muszę zainwestować parę złotych. No, bieganie akurat nie jest może specjalnie drogie, no jednak parę złotych trzeba zainwestować i poświęcić dużo czasu, więc przede wszystkim no, trzeba zrobić takie rozeznanie w sytuacji i zobaczyć, w jakim miejscu tego planu jestem. No więc co? No, ubrałem się w jakieś tam buty i ciuchy do biegania, jakie miałem, bez żadnego kupowania właśnie, żadnych na ten. No i przebiegłem dwieście metrów. Wyobrażacie sobie? dwieście czy tam trzysta metrów. No, to było między dwieście a trzysta metrów. Po czym się zdyszałem, serce waliło jak dzwon i okazuje się, że nie mam żadnej kondycji.
To było coś takiego, że asfalt to bardziej taka, wiesz, równomierna.
Jestem spasionym kanapowcem.
Nie, to jest jakieś techniczne, bo z drugiej stronie jest coś takiego, wiesz, w dół, nie?
Może nie z wielką nadwagą, ale jednak z jakimś tam przeważeniem kilogramów na swoim cielsku.
Także chcieli to wykopać. Z jednej strony, od strony lotniska jest jakiś wał usypany.
Kondycja zerowa, bolą mnie, znaczy mam kłopoty ze stawami, no i po prostu jestem w czarnej, <clears throat> no, na końcu układu pokarmowego, centralnie.
Tam nie wiem, czy jest tankowanie, czy co. No myślę, że to jest właśnie do tankowania. Że wiesz, jak samolot się zapali na, na stare czy na pasie, to to paliwo nie będzie się rozlewać, tylko spłynie stąd.
Oczywiście to mnie nie zniechęca, ale wiem już, gdzie jestem, więc jestem w nieciekawym miejscu pod tytułem daleko mi do zamierzonego marzenia i realizacji planu. Co muszę zrobić? No, trzeba poprawić kondycję, trzeba trochę schudnąć. Eee, internety odpalamy, dowiadujemy się, że nie zaczynamy w takiej sytuacji od biegania, bo zciachamy sobie stawy, eee, nie wiem, zatchniemy się na serce i w ogóle będzie lipa.
Nie, nie, nie. Chyba, że był to początek górki.
No więc okazuje się, że trzeba zacząć od baseniku i zwiększenia trochę kondycji, poprawienia stanu wiązadeł, kolana, kolan, zrzucenia trochę kilogramów.
Ale ta jedna część jakby była zrobiona.
Dowiadujemy się, że można to co prawda zrobić dietą, ale nie ma co się zabijać, że trzeba najpierw trochę właśnie wzmocnić organizm, a kilogramy same trochę zjadą. Okazuje się, że dobrym pomysłem jest rower do tego, więc zacząłem chodzić na basen. Potem dołączyłem rower, nie miałem porządnego roweru, pożyczyłem sobie rower, żeby zobaczyć, jak mi na tym idzie, bo miałem jakiś taki strasznie złomowy. Kolega na szczęście miał taki, którego już nie używa i dla mnie się nadawał. No to ten sam kolega, którego widzicie na filmiku, naprawdę wiele mi pomaga. Okazuje się, że jego rady są bardzo pomocne i po roku zacząłem biegać, no i już z innego poziomu może być tak, że jest zupełnie inaczej, jest lepiej. Po roku okazało się, że mogę biegać i zrobiłem sobie jakiś tam pierwszy wyczyn sportowy, potem drugi i tak dalej.
Podsumowując, ustalamy jeden cel, drogę i to realizujemy. Jeżeli mamy jeden cel, wszystko nam się poukłada i życie będzie zorganizowane. Czego Wam życzę. A górę zrobię kiedy indziej. Ach, no i kochani, jesteśmy po rowerku. Ach, powiem tak. Hmm. Się nie ma co gadać. Leszcz jest leszcz. Słabo to wyszło. Dupa kompletna. Kolega pokazał mi, ała, jaka jestem łajza. Dwa razy się wyglebiłem. Pod górkę, którą powinienem podjechać, nie podjechałem. Technika leży i kwiczy, ale są postępy. Nie poddajemy się. Będzie chucio.